Wstałem jakieś dwadzieścia sześć minut temu. Tutaj jest godzina jak coś. Tylko tak sobie pokazuję. No i oczywiście niebo jak rano, nie? Wcześniej było akurat bardziej realistycznie, no nie? Akurat widać nazwę dźwigu nieświecącą się. No. Zobaczmy, jak w kuchni jest. No, standard. Oczywiście słońce z tej strony świeci. O, tu jest słońce. Żółta kulka. W sumie jest jasne, ale jeżeli przyciemnimy na maksa, to jest to, co ja widzę. A jak podjaśnimy na maksa, to dosłownie słońce dwa razy jaśniejsze. Więc możemy się tak bawić jasnością, dobra. To tam szron jest, co zakrywa akurat widoczność, ale okolica jest jak jest, więc spadamy z powrotem. Dobra. Trzymajcie się, do zobaczenia i narka.